Cześć, ja nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Dzisiaj coś dla początkujących. Ja na drutach nauczyłam się dziergać dosyć niedawno, bo było to w lipcu 2023, czyli na ten moment dziergam jakieś półtora roku i chciałam Wam pokazać, jak szybko można się nauczyć robienia własnych sweterków, akcesorii, różnego typu dodatków do domu, czapek, szalików, oczywiście wszystkiego od podstaw. A pomysł na tego typu film zrodził się po rozmowie z moją przyjaciółką, która stwierdziła, że chciałaby się nauczyć robić własnoręcznie właśnie takie rzeczy, ale zupełnie nie wie, gdzie zacząć. <laughs> Nie wie, co chce wykonać, to znaczy ma jakiegoś typu inspirację, a nie wie, gdzie szukać jakiejś pomocy, jak w ogóle to wykonać, co potrzebuje do wykonania tych rzeczy. I tutaj chciałabym przyjść Wam z pomocą i nagrywam taki pomocnik, jak za to rękodzieło się zabrać. W pierwszym odcinku chciałam poruszyć różnicę między dzierganiem na drutach a robieniem na szydełku, szydełkiem. Myślę, że na początek właśnie tego typu filmy będą dla Was pomocne, dlatego że ja, żeby cokolwiek znaleźć, bardzo dużo godzin musiałam poświęcić na robienie researchu, oglądanie innych dziewczyn i wtedy sama krok po kroku dochodziłam do tego, jak <laughs> za coś się zabrać. Szukałam sklepów z włóczkami, jakich materiałów potrzebuję. Robiłam to metodą prób i błędów, zaczynałam może od nie najlepszych rzeczy, a w tej serii filmów właśnie będę chciała Wam pokazać, jak za te początki się zabrać, żeby przeszło to dosyć szybko i gładko i żebyście mogli stworzyć swoje własne udziergi. No to tak, mamy druty i szydełko. Ja tutaj wzięłam jakieś dosyć duże rozmiary, żeby łatwo Wam było mi pokazać różnicę. Drutów i szydełek oczywiście mamy tysiące różnych rodzajów i o tym <laughs> też filmy będą, ale na razie podstawowe różnice. Szydełko, patyczek z haczykiem na końcu. Pracujemy jednym takim przyrządem, a druty mamy dwa. Są to dwa patyczki zakończone ostro na końcu. No i zarówno druty właśnie, jak i szydełka mogą być drewniane, metalowe, plastikowe, czy z zupełnie innych materiałów, karbonowe. <laughs> Mamy naprawdę bardzo dużo różnych typów. Mamy też różne rozmiary.
I są one podawane w milimetrach. Ja tutaj mam szydełko 7 mm, czyli takie dosyć grube i druty 6 mm. Drutów też możemy mieć masę różnych rodzajów. Tutaj akurat są na żyłce, ale są też takie, które są <laughs> dwa proste, nie połączone niczym ze sobą. Myślę, że do tego konkretnie przejdziemy w jakimś kolejnym odcinku, a dzisiaj tylko właśnie podstawowe jakieś takie informacje, żebyście wiedziały, że to jest szydełko, a to są druty. I teraz tak, różnice w tym, co możemy na tym szydełku i na drutach wykonać. Dzianina wykonana na szydełku będzie zdecydowanie ciaśniejsza, taka bardziej zbita. No i tutaj też zależy od tego, jak my przerabiamy, czy robimy to luźno, czy ciasno i jaki ścieg wybierzemy. Ale zazwyczaj właśnie tym się charakteryzuje robienie na szydełku, że jest grubsze i takie twardsze niż to robione na drutach. Na drutach dzianina jest zazwyczaj bardziej lejąca i od razu tutaj możemy zauważyć to, że na przykład sweterki, bluzeczki czy sukienki będą wychodziły fajniejsze na drutach, przez to właśnie, że ta dzianina będzie taka lejąca, mięciutka, a jakieś dodatki będą fajniejsze robione na szydełku, dlatego że będą bardziej zbite i będą bardziej trzymały swoją formę. Teraz pokażę Wam kilka inspiracji, jakiego typu rzeczy możecie wykonać faktycznie na drutach i na szydełku. Będą to raczej zaawansowane rzeczy, ale chciałam Was tutaj zmotywować, że coś takiego jesteście w stanie <laughs> wykonać po kilku miesiącach nauki.
No i teraz, jak czujecie się już wystarczająco zainspirowane, możecie zdecydować, za co wolałybyście chwycić, czy będzie to szydełko, czy będą to druty. Ja w swoich kolejnych filmach będę się skupiała jednak głównie na drutach, dlatego że z szydełkiem sama nie mam za dużo do czynienia, ale może ono też raz na jakiś czas będzie się tutaj przewijać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że trochę Wam rozjaśnił różnice między drutami a szydełkiem, że teraz już wiecie, czego chcecie się nauczyć i zapraszam Was do kolejnych filmów. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!